Cześć, witam Was w Akademii Magii i zapraszam do wspólnej zabawy w czarowanie. Dziś nauczymy się wspólnie magicznego ćwiczenia, które pomoże Wam w rozwijaniu zdolności zręcznościowych. Ćwiczenie to nazwałem czarodziejskimi nożycami.
Rabkoland! Zabawa na okrągło!
Aby opanować to ćwiczenie, na początek będziemy potrzebowali jedynie prawą dłoń, którą ustawiamy przed buzią. Ważne jest to, aby palce były złączone, a kciuki wystawione w górę jak antenki. Po czym rozsuwamy palce. Robimy to jednak w ten sposób. Dwa palce u góry muszą być złączone, u dołu również, na środku jak największa przerwa. I próbujemy robić powoli. Ciach, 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 ciach. Gdy już opanujemy tą część ćwiczenia, próbujemy wykonać dokładnie to samo dłonią lewą, czyli lewa dłoń zostaje ustawiona przed buzią, kciuki do góry i rozsuwamy palce. Próbujemy także powoli. Ciach, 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 ciach. Po opanowaniu pierwszej części naszego magicznego ćwiczenia utrudniamy zadanie. Znów prawa dłoń wędruje przed buzię i gdy chcemy ciąć trochę szybciej, to robimy podwójne czarodziejskie nożyce. Robimy je w ten sposób. Tym razem na środku dwa palce złączone, te po bokach jak najdalej oddalone i próbujemy robić powoli. Ciach, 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 ciach. Teraz pora na dłoń lewą. Ciach, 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 ciach. Następnie jeszcze bardziej utrudniamy nasze zadanie, nasze magiczne ćwiczenie i obydwie dłonie próbują wykonać czarodziejskie nożyce. Pojedyncze powoli, ciach, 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 a podwójne trochę szybciej. Ciach, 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 ciach. Oczywiście warto rozluźnić dłonie, rozgrzać je, rozciągnąć, ponieważ przed nami najtrudniejsza część naszego magicznego ćwiczenia. Po opanowaniu wszystkich jego wcześniejszych elementów z dłoni możemy zrobić na przykład wycinanki, a robimy je w ten sposób. Ciach, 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 ciach. Jak wykonać to ćwiczenie i przede wszystkim jak w łatwy i przyjemny sposób opanować wszystkie jego elementy, tego dowiecie się już za chwilę.
W opanowaniu naszego magicznego ćwiczenia, czyli robienia czarodziejskich nożyc z rąk, ważna oczywiście jest cierpliwość, ale można również odrobinę ułatwić sobie zadanie. Całość ćwiczenia, aby była efektowna i oddziaływała na naszego widza, to przede wszystkim powinna opierać się na bardzo szerokim rozłożeniu palców, zarówno w wersji nożyc pojedynczych, jak i podwójnych. Warto w tym celu, zanim rozpocznie się całość działań, czyli już ćwiczenia wszystkich naszych elementów, odrobinę rozciągnąć ścięgna, czyli rozpocząć od oczywiście delikatnego, tak aby nie uszkodzić sobie ścięgien, rozciągania palców i dłoni, czyli w ten sposób i w ten sposób przy nożycach podwójnych. A tak, aby przyzwyczaić się do tego ruchu, czyli żeby nie rozchodziły nam się wszystkie palce razem, tylko te wyglądały jak sklejone, przynajmniej ja tak ćwiczyłem, warto użyć gumek, albo gumek recepturek, albo zwykłych gumek do włosów, którymi spinamy palce, czyli mamy dwa u góry i dwa u dołu, i w ten sposób spięte palce łatwiej będą przyzwyczajały nam dłoń do wykonania tych czynności. Czyli ćwiczymy w ten sposób rozkładanie pojedynczych nożyc. Jeżeli chcemy zrobić nożyce podwójne, to spinamy sobie dwa środkowe palce. O, w ten sposób. I teraz będzie to o wiele łatwiejsze, czyli rozkładamy, boczne rozsuwamy, te pozostają złączone i stopniowo ścięgna przyzwyczajają się do wykonywania tego typu ruchu. Będzie to o wiele łatwiejsze. Oczywiście dokładnie to samo robimy z drugą dłonią, natomiast najtrudniejsze jest wykonywanie czynności odwrotnych, czyli to, co określiłem mianem wycinanek z rąk, czyli tego typu przejścia. Na razie robimy to pomalutku. W momencie, gdy jedna dłoń robi nożyce podwójne, druga robi pojedyncze, dłonie zbliżają się do siebie, palce nie mogą się zderzyć. Gdy palce się wyminą, zmieniamy kolejność. Ta dłoń, która robiła nożyce podwójne, zamyka się i robi pojedyncze, a ta, która robiła pojedyncze, szybko się zamyka i robi podwójne. I dłonie wracają z powrotem. Dlaczego wykonujemy w ten sposób tą czynność? Jeżeli chcielibyśmy trzymać nieruchomo dłonie i robić to na odwrót, będzie to o wiele, wiele trudniejsze. W pewnym momencie zaczniemy wykonywać te same ruchy, ponieważ mózg przyzwyczajony jest do wysyłania tych samych impulsów zarówno do prawej ręki, jak i do lewej, czyli dążymy do synchronizacji naszych ruchów. Jeżeli do tej czynności, czyli tutaj podwójne, tu pojedyncze i zmieniamy kolejność, dołożymy trzeci ruch, czyli ruch posuwisty w przód, zmiana i w tył, on usystematyzuje wysyłane przez mózg impulsy do naszych dłoni i łatwiej będzie nam opanować tą czynność. A dodatkowo będzie ona jeszcze bardziej efektowna, ponieważ tego typu przełożenie jest dużo ciekawsze niż wykonywanie czynności przy dłoniach nieruchomych.
Rabkoland! Zabawa na okrągło!
Mam nadzieję, że pomogłem Wam w opanowaniu naszego magicznego ćwiczenia, czyli tworzenia czarodziejskich nożyc z rąk. Jedno jest pewne, po jego opanowaniu każdy kolejny efekt magiczny, każdy trik, którego będziecie się uczyli, będzie o wiele, wiele łatwiejszy. Dlaczego? Ponieważ wasze dłonie dzięki temu ćwiczeniu staną się coraz to bardziej sprawne. Czarodziejskie nożyce z rąk na co dzień wykorzystuję w prezentowanych przez siebie programach. Jedno jest pewne, widzowie, próbując wykonać czarodziejskie nożyce, zwłaszcza tą ostatnią część, świetnie się bawią. Mam nadzieję, że gdy odwiedzicie nas w Rabkolandzie, to ktoś z Was będzie potrafił wykonać bezbłędnie wszystkie elementy naszego magicznego ćwiczenia. Wówczas na pewno nie zapomnę o tym, aby nagrodzić tą osobę w jakiś szczególny sposób. Dlatego zapraszam Was nie tylko na nasze kolejne magiczne spotkanie, czyli spotkanie z Akademią Magii, ale także do spotkań w Rabkolandzie. Do zobaczenia.